Więc chcesz dojść do 10% body fata. To byłem ja, 57 kg do 73 kg. Popatrz, jak wyglądałem. Droga do 10% body fata nie jest łatwa. Absolutnie nie jest łatwa. Jest to proste, ale to nie jest łatwe. Gdyby to było łatwe, to każdy miałby 10% body fata, a w rzeczywistości mniej niż 5%, mniej niż 2% społeczeństwa nie jest w tym zasięgu po prostu tkanki tłuszczowej. I dlaczego tak jest? Zaraz wam opowiem. Ale najpierw opowiem troszeczkę o sobie. Moja historia. Ale zanim do tego przejdę, mamy booka, jest w nim cała moja wiedza, którą zebrałem przez lata doświadczeń stażu na siłowni na temat dojścia do 10% body fata. Jest to ściągawka, tak zwany cheat sheet. Zajrzyjcie do opisu. Byłem chudy i chciałem to zmienić. Pamiętam, że jak pojawiła się waga w moim domu i pierwszy raz się zważyłem, to wyszło około 60 kg, już dokładnie nie pamiętam, bo było to no 3-4 lata temu. Pierwszy bulk, jaki zrobiłem, no to też był mój pierwszy rok na siłowni. Było to od 60 do 75 kg w 6 miesięcy. Jest to całkiem szybki progres, za szybki, dlatego dużo tkanki tłuszczowej też nabyłem w tym czasie. Jednakże byłem bardzo chudy, także nie wyglądało to aż tak źle. Potem przez dłuższy okres czasu pierdoliłem się, nie trakowałem tak naprawdę jedzenia i wahałem się między 75 a 74 kg przez długi czas w liceum. Pamiętam jeszcze jakaś jedna masa była do 80 kg. Potem nadeszły wakacje i też przestałem kompletnie chodzić na siłownię, też nie trakowałem swoich posiłków i szybko spadłem z powrotem do tego baseline 75 kg. We wrześniu 2024 roku stwierdziłem, że zrobię kolejną masę. Dalej byłem clueless, dalej nie wiedziałem, że Dirty Bulk nie jest dla mnie dobry. W 5 <laughs> miesięcy przytyłem do 87 kg. Znowu bardzo szybki progres po prostu na wadze. No dużo osób tak ma, gdy chce przytyć, to tak naprawdę patrzy na wagę. Chase'uje mają jakieś założenia typu o, chcę 10 kg na wadze przytyć przez x czasu. To jest absolutnie głupie, bo czego my chase'ujemy? Wagę. Czego my chase'ujemy jakąś cyfrę po prostu na wadze? No to nie ma sensu. Najlepszym twoim wyznacznikiem, gdy chcesz masować, no to wiadomo, że lean bulk i trakowanie twojego progresu na siłowni jest tak jakby najlepszym wyznacznikiem tego, bo to znaczy, że budujesz mięśnie. No i w styczniu 2025 roku zacząłem redukcję z tych 87 kg. Jeszcze gorzej po prostu wyglądałem, bo te zdjęcia też są po prostu z tego okresu. To było gdzieś w styczniu, 7 stycznia, 8 stycznia dosłownie. No nie wyglądało to najlepiej. To są w ogóle te same dresy. To jest śmieszne. No i dalej się trzymają tak jakby na mnie, ale jest kompletnie różnica. Nie? Nie ma w ogóle tego brzuszka tutaj. No i moje życie zmieniło się kompletnie o 180 stopni. Zrzuciłem 14 kg do września 2025 roku, czyli 9-10 miesięcy naprawiania mojego błędu z Dirty Bulka i to była bardzo wyboista droga i nie polecam tego w ogóle nikomu, nikomu tego nie polecam. I nie wiem, czego miałbyś sobie utrudniać redukcję, robiąc Dirty Bulka, bo potem i tak musisz cały ten tłuszcz zrzucić. Redukcja i tak, i tak jest chujowa. Nieważne, Ile kalorii jesz mniej, nieważne tak naprawdę jaki masz procent body fata, ona jest i tak, i tak chujowa. Także dlaczego chcesz sobie utrudniać tę redukcję i ją sobie przedłużać? Tym faktem, że po prostu masz więcej do zrzucenia, no to absolutnie nie ma sensu dla mnie. I teraz to widzę, ale kiedyś po prostu nie zdawałem sobie z tego sprawy, dlatego chcę ci po prostu to tu powiedzieć, że to jest bardzo ważne. Musiałem zapłacić za swoje błędy z Dirty Bulka, tak jak powiedziałem, ale to nie musisz być ty. Dlaczego chcesz sobie utrudniać tą redukcję? Lean bulk do 14-15% i szybka, ostra redukcja, żeby po prostu nie przedłużać tego. No jest optymalna dla rozwoju mięśniowego i tyle. Jesteś w lepszym środowisku hormonalnym, jesteś bardziej wrażliwy na insulinę, po prostu lepiej się czujesz, lepiej wyglądasz i twój progres tak jakby na siłowni, twoje treningi są bardzo fajne, kiedy jesteś na lean bulku. No tutaj fajna definicja, plecy fajnie wyglądają, żyłka wychodzi, ale musiałem się naprawdę namęczyć, <laughs> żeby tak było. No i dlatego ci to mówię, żebyś nie powtarzał tego. Zadaj sobie to pytanie, co ty chcesz od fitnessu? Zadaj sobie to pytanie, co ty chcesz od tego, że chodzisz na siłownię? Co tak naprawdę chcesz od tego? Chcesz naprawdę robić brudne masy, potem krótkie brudne masy, a potem długo zrzucać ten tłuszcz? Chcesz dochodzić do 20% body fata, wyglądać kuźwa jak kula, chcesz być 7 razy na siłowni, być po prostu gymcelem. Głównym rozumowaniem takich osób jest, że są silniejsi, że wypełniają koszulki, ale nie wiem, no po prostu szczerze mówiąc jest mi wstyd, że taki byłem tak naprawdę. Czy chcesz odwrócić ten sposób myślenia, czyli nie robić krótkich mas i długich redukcji, tylko długie masy i krótkie redukcje. No brzmi to o wiele lepiej, ale niestety trzeba być bardziej zdyscyplinowanym, żeby to zrobić. Trzeba trakować kalorie, trzeba umieć to robić na masie. Na masie musisz być jeszcze bardziej dokładny niż na redukcji tak naprawdę z kaloriami. Niewystarczająco dużo kalorii, no to nie będziesz przybierał na wadze, tak? Nie będziesz przybierał mięśnia, ale za dużo, no to też będziesz w tym terytorium brudnej masy, że będziesz za dużo tłuszczu nabierał w stosunku do tkanki mięśniowej. David Laid, Lean Bulk, 10% body fata, 3 do 4 razy na siłowni, masz życie poza siłownią. No i masz estetyczną sylwetkę tak naprawdę przez większość roku. No co, podczas masy, gdy robisz lean bulka, dalej dobrze wyglądasz i w momencie, gdy już na przykład zanikają ci mięśnie brzucha bez flexowania się, no to wtedy możesz stwierdzić, że rzeczywiście wtedy jest czas na redukcję. Robisz tą redukcję bardzo krótko i znowu wyglądasz jeszcze lepiej. No nie wiem, same plusy tak naprawdę. Tylko tak jak mówiłem, trzeba być zdyscyplinowanym, żeby to zrobić. Trzeba mieć inny mindset tak naprawdę, nie? No i tutaj mamy chart, tkanka tłuszczowa dla mężczyzn. I tak, jeśli jesteś w obszarze zielonym, 6-7% body fata, 10-12, to będzie mały procent osób oglądających ten film. To możesz zrobić reverse diet, lean bulk, a potem lean bulk, albo tak zostać. Gratulacje, masz moje uznanie, wyglądasz zajebiście. Zwiększaj powoli kalorie z tygodnia na tydzień. W końcowych fazach redukcji pewnie miałeś bardzo niskie te kalorie, 1700, 1600 kalorii, tak zakładam. I co chcesz zrobić, to zrobić reverse diet. Co to znaczy? Nie wracasz od razu na swoje zero kaloryczne, od którego zaczynałeś tak naprawdę redukcję, tylko powoli zwiększasz kalorie z powrotem.
Bo twój metabolizm jest bardzo wrażliwy po prostu na wartości odżywcze, na kalorie. Czyli zwiększasz o 300, zwiększasz o 200 kalorii swoje kalorie, dopóki nie będziesz przybierał ćwierć kilograma do pół kilograma na tydzień. Jak to działa? Powiedzmy, że masz 1700 kalorii. Ja tak zakończyłem redukcję, miałem 1700 kalorii i co zrobiłem, to przez następne parę tygodni zwiększałem sobie właśnie tak jak to mówiłem, czyli jadłem 2000, potem jadłem 2300, a teraz już jestem w takim etapie, że jem 2600, 2700 tych kalorii. No jest to bardzo dobry sposób, tak jakby, żeby ograniczyć wzrost tkanki tłuszczowej. Musisz trzymać też dyscyplinę przez okres masy, tak jak powiedziałem, żeby zminimalizować przybieranie tłuszczu. Albo możesz tak zostać, wrócić na zero kaloryczne, cieszyć się sylwetką i skupić się na innych rzeczach. To już jest bardziej dla ludzi zaawansowanych na siłowni, bo pewnie mają zbudowane te mięśnie i mogą aż tak nie myśleć o tej diecie i zostać na 10 do 12% body fata przez cały rok i tak naprawdę nie myśleć o masowaniu, utrzymywać swoją sylwetkę, nawet progresować. Jeśli nie masz 10-15 lat stażu na siłowni, to dalej możesz to robić. Żółta strefa, 15% body fata. Polecam szybką, agresywną redukcję. Redukowanie i tak jest chujowe, nieważne czy jest 300, mniej kalorii, czy 1000, więc zrób szybką redukcję, miej to z głowy, żeby zająć się budowaniem mięśni. Ale pamiętaj, zostaw sobie miejsce, żebyś mógł jeszcze obciąć kalorie w razie czego. Nie obcinaj od razu kalorii do 1700, 1500, bo to jest bardzo nisko. Co zrobisz, jeśli twoja waga stanie? No nie możesz obniżyć bardziej, bo to już jest naprawdę skrajna redukcja i się wycieńczysz. Musisz sobie zostawić trochę miejsca na to, żeby móc jeszcze to obniżyć sobie. Jedyne, co możesz tak naprawdę zrobić, oprócz kalorii, to możesz sobie dodać aktywność, czyli robić więcej kroków, czy dodać sobie jakieś cardio, które kontrolujesz i spełniasz jakieś minimalne wymagania w stosunku do kroków. No ale dodawanie sobie więcej aktywności, oprócz treningu siłowego na deficycie kalorycznym, no jest przydatne, ale nie możesz tego zwiększać po prostu w nieskończoność. Nie możesz robić 20 tysięcy kroków czy więcej. No jeśli chcesz spróbować, to śmiało, ale no nie jest to ciekawe życie i naprawdę twoja jakość życia pójdzie w dół, gdy będziesz tak robił. No bo wiadomo, no na deficycie masz mniej po prostu energii, tak? Pamiętaj, żeby szczerze ocenić swoją sylwetkę. Ja przeceniłem swój body fat, myślałem, że zajmie mi dosłownie miesiąc ścinanie. Rozumiesz to? Bo to ja tutaj byłem na tym etapie i ja sobie myślałem, no dosłownie miesiąc, góra dwa i będę tak wyglądał, nie? I będę miał 10% body fata. Dosłownie. Nie, absolutnie nie. Ja tutaj pewnie byłem bliżej 20% body fata niż 15%. Także szczerze oceń swoją sylwetkę. Wiadomo, że mierzenie body fata, te sposoby mierzenia body fata nie są przybliżone, są bardzo, bardzo odstają, tak jakby, no są widełki tak naprawdę, nie? Więc najlepiej jest oceniać body fat wizualnie. Dlatego ten chart jest bardzo pomocny, nie? Patrzysz na to, możesz Wygooglujesz po prostu body fat percentage, wchodzisz w grafikę na Google i widzisz coś takiego. Ja byłem bliżej w sumie 20-25, jak na to patrzeć tak naprawdę, nie? Będąc tu. Także ja miałem bardzo dużo do zrzucania, obniżyłem sobie za bardzo kalorie i przez to musiałem sobie robić tak zwane diet breaks, to znaczy przerwy od diety, wracanie na zero kaloryczne, a nawet na mały surplus, żeby mój metabolizm odpoczął. Też moja głowa w sumie odpoczęła i potem znowu wracanie na tą redukcję. No jak jesteś w czerwonej strefie, kontrolowana redukcja. Nie powiem, jeśli masz więcej niż 25% body fat, jeśli masz w sumie więcej niż 20, no to troszeczkę masz przejebane, szczerze mówiąc. Luźna skóra. Będziesz miał luźną skórę, jak zrzucisz to. I są dwa sposoby tylko na pozbycie się luźnej skóry. Albo możesz wypełnić tą luźną skórę mięśniem, ale to zajmuje długi czas. Jeśli ktoś naprawdę był pulchny, gruby, to może się nigdy nie wydarzyć, bo tej luźnej skóry będzie za dużo. No i drugim sposobem jest po prostu operacja, tak? Usunięcie tej skóry. Pomaga, na pewno lepiej wyglądasz, ale dalej widać to na tobie, że ty miałeś tą luźną skórę. No i te operacje też są bardzo drogie. Jeśli nie masz znacznych zasobów <laughs> finansowych, to nie jest dobra opcja. No ale jeśli jesteś na tym etapie, jeśli jesteś w tej pozycji, to się nie poddawaj. Jaką masz inną opcję? Zostać tak? Psuć sobie tak zdrowie? Mieć większy procent na to, że możesz zachorować na jakieś, no po prostu mieć większy procent na to, że zachorujesz na jakąś poważną chorobę? No nie jest to warte tego, to nie ma innej opcji tak naprawdę. Także jeśli jesteś w tej pozycji, nie przejmuj się, dalej rób swoje, rób tą redukcję, skup się na tym, bo to jest bardzo ważne. Deficyt kaloryczny około 200-300 kalorii, ja bym powiedział, że nawet 500 jest ok. I implementuj te diet breaks, tak jak ci mówiłem, gdy masz 15% body fata, no bo 200-300 kalorii to jest tak naprawdę jeden posiłek. Jeśli zjebiesz, zjesz jeden posiłek więcej, czy nie strakujesz czegoś dobrze, no to już będziesz na zerze kalorycznym, czy nawet na surplusie. To nie jest dobre, więc za mały ten surplus też tak jakby trzeba uważać i okej, rzeczywiście, no jeśli za szybko będziesz to robił, no to nie wytrzymasz długo na takiej diecie, ale za mało deficytu, no to tak jak mówiłem, że ten jeden posiłek może sprawić, że tak naprawdę wrócisz na to, że będziesz na plusie z kaloriami, a to też nie jest dobre i też nie jest nasz cel. Jeśli waga stoi przez około 2 tygodnie, zmniejsz kalorie o kolejne 200-300. Początkujący, czyli ludzie, którzy dopiero zaczynają chodzić na siłownię, czy ludzie, którzy mieli przerwę od siłowni, czy ludzie na sterydach mogą zrzucić tłuszcz i budować mięśnie w tym samym czasie. Także jeśli jesteś w tej pozycji, to rób tak dokładnie, bądź w deficycie, trakuj swój progres na siłowni, żeby no po prostu budować te mięśnie. To jest jeden z najlepszych sposobów, by trakować swój progres tak naprawdę, czy idziesz do przodu, no bo wizualnie tak naprawdę nie będziesz widział. Dosłownie w setnych gramach, w dziesiętnych grama ty przybierasz na tkance mięśniowej z tygodnia na tydzień, jeśli regularnie trenujesz. No i wizualnie nie możesz tego zobaczyć, dlatego jeśli robisz więcej powtórzeń, Czyli zwiększasz ciężar, czy robisz lepsze te powtórzenia z lepszą formą, to to jest tak jakby, no to jest najlepszy sposób. No i przechodzimy do ogólnych zasad na redukcji. Fasting z rana. Ja zauważyłem, że gdy byłem zmuszony na przykład zjeść z rana o 9, o 10 śniadanie, to potem ciężej mi było trzymać deficyt w ciągu dnia, bo byłem głodny. A jak fastowałem sobie powiedzmy do 12, no to na pewno było mi łatwiej. Jak zjadłem wcześniej niż 12, 13, nie trzymałem deficytu tego dnia. Było bardzo ciężko i na przykład chodziłem wcześniej spać. No na kolację szedłem spać tak zwane. Nie? Kofeina i nikotyna to są twoi przyjaciele, hamują twój apetyt. Kofeina oczywiście czarna, nie chcesz pić kalorii na redukcji, absolutnie żadnych kalorii na redukcji nie pij. Kofeina, kawa, energetyki, cola zero. Jeśli wieczorem masz jakieś pokusy, chcesz coś zjeść, chociaż ja bym sobie zostawiał kalorie, nawet większość kalorii tak naprawdę na koniec dnia, żeby sobie lepiej spać. Cola zero, teraz jest cola zero bez kofeiny, to jest najlepszy sposób, no bo nie chcesz też sobie psuć snu, pijąc kofeinę po 14 tak naprawdę. Chcesz 6-8 godzin przed snem swoją ostatnią kawę wypić, nie? Utrzymuj ciężary na ćwiczeniach, no to wiadomo, jak jesteś na redukcji i masz trochę większy staż na siłowni, to wiesz, że bardzo ciężko jest progresować, dlatego skupiaj się na tym i musisz jeszcze ciężej trenować tak naprawdę na redukcji, żeby utrzymywać te ciężary, bo wtedy wiesz, że nie tracisz tego mięśnia. No i wiadomo, musisz chodzić też na siłownię, nie możesz zmniejszać swojej aktywności, bo jeśli zmniejszysz swoją aktywność, wtedy nie będziesz dawał swojemu ciału sygnału, żeby zatrzymywał te mięśnie, tak? A tego chcemy, to jest tak jakby najważniejsze. To tak jak mówiłem, utrzymaj aktywność, jedz mniej, a często. To jest coś, z czego ja się nie stosowałem tak naprawdę. Jeśli twój posiłek ma 700-800 kalorii czy 600, nieważne, ma ileś tam kalorii, to go podziel na przykład na dwa razy, żebyś zjadł pierwszą część tego posiłku i na przykład 2 godziny później drugą część tego posiłku, bo jak jesz częściej, a mniej, to też wydaje ci się tak jakby, że jesz więcej. Twój mózg myśli, że je więcej, dlatego jest to dobry hack na redukcji. Chociaż ja tego nie robiłem i jakoś przetrwałem. Zostaw kalorie pod koniec dnia dla snu, no to już ci powiedziałem. Zazwyczaj wieczorem pojawiają się te twoje pokusy, nasze pokusy, no każdy ma tak naprawdę pokusy, nie? Od czasu do czasu. Dlatego zostawianie więcej posiłków pod koniec dnia, no jest optymalne i będzie ci na pewno łatwiej trzymać deficyt kaloryczny. Johimbina to jest opcjonalnie, ja z tego nie korzystałem osobiście, nie korzystałem z tego, także nie ręczę za to, ale jest to suplement, który bierze się z rana na czczo i to jest bardzo dobre, gdy robisz z rana cardio. To zwiększa twój metabolizm i twoje spalanie kalorii. Ale tak jak mówiłem, ja nie korzystałem z tego, także to w nawiasach napisałem opcjonalnie. Nie pij kalorii, napoje zero, to już mówiłem. Wyrzuć z domu niezdrowe rzeczy. Jeśli ja w mieszkaniu, w domu rodzinnym mam gdzieś dookoła siebie jakieś niezdrowe rzeczy, jakieś rzeczy, które nie są w mojej diecie, ja je zjem po prostu, no bo są na widoku. Naprawdę o wiele łatwiej jest użyć dyscypliny i zrezygnować raz z produktu Gdy jesteś w sklepie i robisz zakupy na swojej diecie, niż jak kupisz ten produkt, musisz wiele razy przeciwstawiać się pokusie, żeby to zjeść. Także jeśli chcesz, żeby ta redukcja była łatwiejsza, to wyrzuć albo przynajmniej schowaj jakieś tam niezdrowe rzeczy, jeśli twoja rodzina na przykład je jakieś inne rzeczy, które są na twojej diecie, to przynajmniej je schowaj jakoś, albo powiedz im, żeby schowali, no i spróbuj o tym nie myśleć, nie? Że masz takie rzeczy w domu, żebyś nie szukał, tak? Ja jestem winny tego, <laughs> także mówię z autopsji. Nie obniżaj białka i tłuszczy, tylko węglowodany. No wiadomo, jedz 2 gramy białka na kilogram masy ciała, tłuszczu nie obniżaj, to jest bardzo częsty misconception. Bo chcesz redukować tkankę tłuszczową, więc będę redukował tłuszcz do zera. Absolutnie nie. Twoje hormony będą totalnie rozregulowane, gdy nie będziesz jadł tłuszczu, przez co no, będziesz się o wiele gorzej czuł, twój testosteron pójdzie w dół. Zrymowałem. I zrezygnujesz z tej diety szybciej i będziesz myślał sobie, o, potrzebuję tego diet break, potrzebuję tego diet break. Nie, tak naprawdę tylko twoje węglowodany cierpią na redukcji i obniżasz je skrajnie, że tak naprawdę jesz mniej węglowodanów niż białka. I dlatego też ważny jest trening, no bo jak jesz mniej węglowodanów, to masz mniej paliwa na siłownię. Dlatego musisz, no nie wiem, ja więcej na przykład kofeiny piłem przed treningiem, nie? Żeby utrzymywać te ciężary. I pilnuj snu. Ja podjadałem w nocy. Jeśli w nocy wstaniesz, <laughs> często robiłem tak, jak jadłem te 1700 kalorii, byłem w ostatniej fazie redukcji. Dużo na przykład piłem wody też, nie? Żeby zapełnić żołądek. Tutaj zapomniałem napisać, ale picie dużej ilości wody też bardzo pomaga i pozwala ci tak naprawdę trzymać mniej wody. To jest bardzo nieintuicyjne, nie? Im więcej wody pijesz, tym mniej wody trzymasz w organizmie. Przez to, że piłem dużo wody, to czasami wstawałem w nocy, żeby sikać, bo się budziłem i najczęściej wtedy zacząłem buszować po spiżarce czy po lodówce i czasami wtedy właśnie zdarzało się tak, że sobie coś tam podjadłem. Dlatego ten sen jest ważny. Im dłużej tak naprawdę śpisz, to dłuższy jest okres czasu, gdzie nie myślisz o jedzeniu. No, całkiem logiczne. Trening jest no, bardzo prosty. Dieta to jest tak naprawdę 90% twojej redukcji, no ale tak jak mówiłem, musisz utrzymywać te ciężary. Split jest do swojej przyjemności, nie ma jednego optymalnego splitu. Wiadomo, że jak będziesz robił, nie wiem, split lewa część ciała, prawa część ciała, no to będzie to <laughs> nieoptymalne. Jednak no, większość tych splitów, które znajdziesz online, czy no, znajdziesz gdzieś w internecie, to tak naprawdę jest ok. Ja przerzuciłem się na push-pull legs w trakcie swojej redukcji. No i bardzo ważne jest, ja nie zapisałem tutaj tego, ale bardzo ważne jest, nie zmieniaj ani ćwiczeń, ani swojego splitu, gdy wchodzisz na redukcję. Najlepiej trenować tym samym planem, jakim byłeś na masie, bo wtedy nie zmieniasz sobie tych czynników, co nie? Nawet jeśli zmienisz jakąś kolejność ćwiczeń, czy w dni, które trenujesz, to już jest jakaś zmiana, która no, może doprowadzić do tego, że twoja siła spadnie, nie? Trenuj ciężko i zapisuj treningi, błagam cię, zapisuj treningi. Teraz jest tak łatwo, bierz ze sobą, nie wiem,
Jakiś notatnik bierz ze sobą i długopis, jeśli chcesz być old school, albo no, każdy słuchał tak naprawdę muzyki na siłowni. To w telefonie masz tyle tych aplikacji, możesz zainstalować każdą, zobaczyć, która ci odpowiada. Ja korzystam z Arrow akurat. No zapisuj te treningi, stary, no nie możesz mieć tego wszystkiego w głowie i my jesteśmy ludźmi, zapominamy dużo rzeczy w trakcie dnia i musimy myśleć o dużej ilości rzeczach, szczególnie jeśli jesteś dorosły, masz pracę i w ogóle. Zapisuj treningi, nie mogę po prostu podkreślić, jak bardzo ważne to jest. Zapisuj te treningi. Tutaj zapisałem 3 serie po 5 do 8 powtórzeń, spróbuj, polecam. Na redukcji, no tego nie robiłem tak naprawdę, robiłem trochę więcej powtórzeń, ale teraz jak przeszedłem na lean bulka, bo jestem w trakcie lean bulka, zmieniłem też sobie split na upper lower 4 razy w tygodniu, zmniejszyłem sobie zakres, w którym robię po prostu powtórzenie. Tutaj można nawet zapisać w sumie dwie serie, nie? Zależy jak ci pasuje, ja lubię robić 3 i bardzo fajnie mi się trenuje, bardzo dobrze się czuję, mogę podnosić większy ciężar, przez też, no te treningi są fajne. Czasami dostaję jakieś komentarze od ludzi, czasami ktoś, na przykład wczoraj do mnie na siłowni gość podszedł i mówił, że powinien obniżyć sobie ciężar, no, że robię złą formę i źle wykonuję ćwiczenie, aczkolwiek robiłem 4 sety po 12, robiłem 4 serie, 3 serie po 15, spróbowałem tak naprawdę wszystkiego i to mi się bardzo fajnie robi, 5 do 8. I tutaj jest, w większości ja trenuję na maszynach w sumie. To jest spowodowane tym, że nie, że nie lubię hantli czy wolnych ciężarów, ale właśnie to, że robię większym ciężarem i bardzo, no o wiele łatwiej jest utrzymywać formę. Jest to mniej kontuzjogenne, jeśli podnosisz większy ciężar, ale jest to na maszynie, nie? Tutaj jest mięśnie, które są priorytetem na początku treningu, no to wiadomo, jak jesteś świeższy, <laughs> jak jesteś bardziej świeży, to te mięśnie, które trenujesz na początku treningu, szczególnie na redukcji, gdzie masz mniej energii, no to na pewno będziesz po prostu, wiesz, lepiej trenował te mięśnie, tak? Jeśli no, zależy ci na przykład na plecach, no to trenuj plecy na początku treningu. Jeśli zależy ci na czymś innym, to przesuń to na początek treningu, nie? No i pamiętaj, trening jest ważny, ale dieta jest ważniejsza. Jednoskładnikowe i pełnowartościowe produkty. Nie kombinuj, nie rób jakichś rzeczy jak sam Sulek, że pijesz czekoladowe mleko i jesz pączki. Niestety to nie działa dla naturali, nie masz takiej przemiany materii, żeby to robić. Nie bądź delulu, takie jedzenie i taka dieta jest o wiele tańsza niż twoje cukierki i fast food, zamawianie przez Glovo, bo dużo ludzi kupuje, że o, zdrowe jedzenie jest bardzo drogie, bardzo drogie. Ja robię zakupy w Biedronce, nie chodzę na biomarkety, naprawdę, to jedzenie jest tańsze albo nawet po prostu równo warte temu, co ty jesz w cukierkach i fast foodach i w tej swojej diecie nieoptymalnej, powiedzmy. Cronometer slash Fitatu, ja korzystam z Cronometer, to są aplikacje do trackowania kalorii, bardzo spoko, polecam. No musisz trackować kalorie. Waga kuchenna jest obowiązkowa i aplikacja do trackowania kalorii. Musisz nauczyć się Ile co ma kalorii. Jeśli dopiero zaczynasz i po prostu masz no mniej doświadczenia, to nie wiesz, nie masz absolutnie żadnego pojęcia, ile co ma kalorii i musisz się tego nauczyć. Nawet jeśli ludzie przez lata trakują swoje kalorie, to te wartości, jak oni szacują, tak jakby co jedzą, to te wartości się, no, są w widełkach, tak? Ty trafisz w tą górną widełkę, a ty myślisz, że jesz mniej, to może sprawić, że tak naprawdę będziesz na zerze albo nawet na masie, tak naprawdę będziesz na plusie z kaloriami, a nie na redukcji. Także waga kuchenna jest obowiązkowa, kup, to jest bardzo tanie, 30 zł, kup w Action, czy w jakimś sklepie w Lidlu, w Biedronce może są jakieś takie wagi kuchenne, nie musisz mieć nic drogiego, coś co po prostu będzie trakować. I zaopatrz się w baterię. Ja miałem często tak, szczególnie na początku mojej przygody, że jeśli skończyły mi się baterie do wagi i zapomniałem je kupić, to przez następne parę dni czy tygodni nie trakowałem tych kalorii, czy robiłem, czy szacowałem właśnie. Lepiej się zaopatrzyć w to i nie ryzykować, nie? Bo potem człowiek zapomni, powiedzmy, że jesteś trochę bardziej zajęty przez następne parę dni czy tydzień i nie masz czasu pójść kupić tych baterii, nie masz kogo poprosić, żeby kupił ci te baterie. Dlatego no nie ryzykuj po prostu i kup też sobie trochę na zapas baterii. Zazwyczaj te wagi mają miejsce na jedną baterię, jedna bateria zasila i są to takie baterie. Takie o kółeczka. Możesz kupić gdziekolwiek, ja jak widzisz stosuję się do swoich rad. I mam kupione. No i dobra, ja wiele razy się wyjebałem w ciągu tych 10 miesięcy. Za bardzo zniżyłem kalorie, przez co musiałem wracać na zero kaloryczne, żeby metabolizm się zresetował. To co mówiłem, diet breaks. Podjadałem wieczorami i w nocy, też mówiłem o tym. Zapominałem robić zakupów i wtedy musiałem na przykład kombinować mój dzień jedzenia. Czasami było tak, że no, nie miałem czasu na przykład na zakupy, czy totalnie o nich zapomniałem, czy brakowało mi jakiegoś produktu i wtedy na przykład nie dobijałem białka. No po prostu kombinować i szukać wokół domu czegoś, co mogło zastąpić to, czego nie miałem, nie? Też czasami czułem się jak gówno, nie robiłem treningu, czy leżałem cały dzień w łóżku po treningu, bo czułem się po prostu no niedobrze, nie? Też miałem tak, że powtórzenia znacząco mi spadały na ćwiczeniach, ale na następnym treningu bardzo walczyłem o to, żeby je przywrócić. Dalej siła mi spadła na ćwiczeniach, które robiłem w tym okresie. To jest po prostu na 100% się to wydarzy, nie? To nawet ludzie, którzy, wiesz, mają duży staż na siłowni i wszystko jest po prostu perfekcyjnie dokręcone, śruba jest dokręcona absolutnie do 100%, dalej te powtórzenia ci spadną, no bo tak to już jest po prostu, musisz się z tym pogodzić, że powtórzenia ci spadną, ale i tak musisz wychodzić z takim mentality na treningu, że ty chcesz hitnąć te powtórzenia, a nawet więcej. Ty chcesz po prostu myśleć, ja zrobię dzisiaj więcej, ja zrobię dzisiaj więcej tych powtórzeń. Nie możesz przychodzić na trening i mówić, o no, czuję się tak i tak, redukcja to zrobię mniej, o mniejsza pompa, coś tam, bla, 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 bla. Jeśli tak będziesz przychodził na trening, to na pewno ci siła spadnie, a przez to, że ja walczyłem z treningu na trening po prostu, no to udało mi się zachować większość tego mięsa, co zbudowałem na moim Dirty Bulk. Końcowo miałem więcej tych dobrych dni niż złych, gdzie wszystko było wyliczone, dlatego dałem radę i doszedłem do tego punktu, gdzie teraz po prostu no, To jest gra liczbowa. Musisz stakować te dni. Z dnia na dzień musisz żyć z dnia na dzień, stakować sobie te dni, gdzie jesz tyle i tyle kalorii. Jeśli naprawdę będziesz miał więcej tych dni niż złych, to w końcu dojdziesz do tego czasu. Powiedzmy, że w ciągu tych 10 miesięcy ja bym powiedział, no oprócz tych diet breaks, że tak naprawdę musiałem wrócić na zero kaloryczne i to w dni, gdzie trzymałem rzeczywiście tą redukcję, to ja bym powiedział, że to było 80 do 20, czyli 70 do 30, nie? Także ty możesz zrobić taką transformację pewnie szybciej, gdy ten stosunek dobrych dni do złych dni będzie większy. Aczkolwiek musisz się przygotować na to, że będziesz miał złe dni, no bo jesteśmy ludźmi, tak? Po prostu. Ludzie popełniają błędy. Najważniejsze jest to, żeby następnego dnia zresetować swój mindset i lecieć dalej.